Nokia 5230 GPS. Wyświetlanie aktualnej lokalizacji. Możesz wyświetlić swoją aktualną lokalizację na mapie. Użyj ikony szybkiego dostępu do aplikacji mapy na ekranie głównym lub wybierz menu, a następnie mapy. Na pytanie „Potrzebne połączenie” wybierz Tak lub zaakceptuj i ustaw opcję Użyj punktu dostępu na automatycznie, aby telefon w przyszłości sam łączył się z internetem przy włączaniu aplikacji mapy. Dotknij Moja pozycja. Kiedy połączenie GPS jest aktywne, aktualna lub ostatnia znana lokalizacja jest oznaczona na mapie symbolem czerwonego kółka. Jeżeli ikona ma jasne kolory, oznacza to, że sygnał GPS jest niedostępny. Jeżeli dostępne jest tylko określanie położenia na podstawie identyfikatora komórki, przybliżone miejsce pobytu jest oznaczone czerwoną poświatą. Aby zamknąć mapę, dotknij Menu, a następnie pole z krzyżykiem. Aby powrócić do ekranu startowego, dotknij Wyjdź.